Pan Marko Nawrat z Kobyli dzisiaj po raz kolejny tutaj na Ostrogu. Szczęśliwy dla pana ten Ostróg. Proszę powiedzieć, jak pan chwycił lisią kitę?
No było trudno, ale jakoś się dało złapać, no. Nie ukrywajmy tego.
Trudny był przeciwnik, mały koń, zwrotny, uciekał sprytnie.
Tak, mały, a zwinny. Mały, a zwinny koń był właśnie.
Na jakim koniu pan jechał, panie Marko?
Klacz Tamiza Śląska, trzyletnia.
Mhm, to jest taka, taki pan tradycyjny koń, w poprzednich latach też na niej?
Tak, tak, tak. Znaczy nie, nie, to jest teraz tamten rok i ten rok, to właśnie na niej jeżdżę.
Mhm. Przed nami kolejne Hubertusy, jeszcze dwa, w Żerdzinach i w Kornowacu. Czy tam też się pan wybiera?
Tam jestem lisem właśnie w Kornowacu.
A, czyli będzie pan uciekał.
Tak, tak, tak.
A śledził pan to, co się działo na kobiecym Hubertusie?
Nie, właśnie, nie, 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 nie.
Właśnie nie patrzył pan, bo tam strasznie długo uciekała koleżanka.
Tak.
Dzisiaj pan nie upadł, prawda? W zeszłym roku miał pan chyba ze dwie takie bardzo ryzykowne.
Tak, tak, tak. Upadki, no. Były, były upadki, no ale upadki się zdarzają, jak to nie.
Dobra, jeszcze ostatnie, jak długo pan jeździ, jak, dlaczego pan akurat tą pasją się zaraził i tą pasją jakby cały czas żyje?
To jest od dziecka taka pasja, że wujki mieli konie, dziadki, no i teraz ja mam konie też. Takie hobby rodzinne, można powiedzieć.
I wygrywa pan Hubertusy.
Tak, tak.
Dobra, dzięki bardzo, fajnie. No.
Cześć Marko, gratulacje!